Dzień dobry, witam serdecznie, firma Złota Rybka, Jarek Bury. Kochani, dzisiaj mamy fajny temat, ciekawy, bo to jest od naszego partnera, z którym bardzo długo, bardzo, bardzo długo współpracujemy, czyli firma Ester. Darek przygotował dla Państwa wylot, bo Darek jest tego producentem. To nie jest żaden chiński wylot, to jest wylot tak zwany polski i jest nowy model zrobiony. Ta nazwa jeszcze nie pamiętam, jak ona się nazywa, bo dokładnie tą nazwę może albo nie zapamiętałem, albo po prostu gdzieś tam mi umkło uwadze. Ale kochani, o co chodzi? Każdy z hodowców, którzy gdzieś w przeszłości się stykali z wylotami Rancho plus z wylotami neonami, mamy połączenie drogiego i taniego wylotu razem, czyli taka, można powiedzieć, delikatna hybryda, ale fajna alternatywa. No i dostałem właśnie od Darka, naszego przyjaciela z Milicza, który jest, mówię tak, wspominałem wcześniej, jest producentem i on to robi naprawdę bardzo solidnie i efektownie. Oczywiście główny problem, jaki jest w naszym kochanym, wspaniałym kraju, że chłopak się narobi, bo on jest tego i zarówno, jak to się mówi, projektantem, wykonawcą oraz producentem. No tak, w naszym, wspomniałem, pięknym kraju zawsze ktoś musi skopiować, gdzieś tam zrobić i tak to wygląda, ale nic na to nie poradzimy. Zobaczcie, kochani, ten wylot, tak jak wspominałem, wygląda troszeczkę jak Rancho. Techniką jest dobudowany jak wylot neon. Chodzi o to, że tak, jakie są główne jego zalety i to, co zostało wyeliminowane przy tak zwanych tych tanim segmencie. Czyli w pierwszej kolejności widać, że boki nie są prześwitujące, czyli nie są z drutów zgrzewanych tak jak wlotki, tylko są <clears throat> boki tak zwane pełne, bo ci hodowcy, którzy wcześniej mieli wyloty neony, pamiętają, że one idą po takim trójkącie. Te boki właśnie w neonie i tam były takie dwie przesuwnice, które się przesuwały, czyli ta była część stała, ta była część ruchoma. Tu macie, kochani, zabudowane te boki z tego względu, żeby te warunki atmosferyczne, czyli mówimy o wietrze, nawet o tak zwanych szkodnikach, które próbują podchodzić, to jest bezpiecznie, bo to jest bardzo solidne, mocne i to jest właśnie, tak jak wspominałem, jest ocynkowane, że ona naprawdę starczy na dosyć długo. I zawsze jest złota zasada, że jeśli Państwo kupujecie u mnie czy u Darka, bo ja zarówno tak inni tam producenci, mówimy o tych dużych sklepach w Polsce, z którymi Darek też współpracuje bardzo długo. Na pewno się chłopacy tam domyślą, czy to chodzi o Olsztyn, czy to chodzi o Opole, o innych tak zwanych naszych tutaj takich, no, można powiedzieć, konkurencje. Tu jest jedyny bardzo duży plus, że jeśli coś się Państwu stanie, czy te, nie wiem, klapy by w przyszłości tu spuchły, czy tu by spuchły, one by rozeszły się od warunków, czy nawet by rdza wyszła. I któryś z hodowców, bo tak często mi się zdarza, że dzwoni starszy hodowca, mówi: panie, mam ten wylot Rancho, ale deski są moje już takie brzydkie, on by sobie chciał wymienić. Nie ma problemu, ja jadę do Darka, Darek mi odsprzedaje te deseczki, jak klientowi wysyłam. Także to macie cały czas, drodzy Państwo, do wymiany. Co się dzieje, co się popsuje, zniszczy, dzwonicie, potrzebuję górną wylotkę, bo nie wiem, spadło drzewo, zgniotło, popsuło się.
Wymieniacie. Jeśli wiecie, jest to tak zwany jakiś zestaw Chińczyka, to nie macie nic, musicie kupić nowy temat. A tutaj u Darka, ze względu na to, że to jest producent, polski producent, zawsze ma jakieś elementy do dokupienia. Czy przykładowo chłopacy sobie kupowali te przepierzenia, czy te blaszki, czy inne tam elementy. Wszystko jest do dokupienia. <clears throat> Ale wracając do naszego wylotu i do tych głównych zalet, które Darek poprawił, unowocześnił i zrobił, jak to się mówi, połączył dwa wyloty, to tak wspomniałem, boki są ładne, ocynkowane. Do tego macie te wylotki. Ta górna wylotka wcześniej była pełna, raczej przezroczysta, teraz jest pełna, ładna, bo tu jest właśnie ta pleksa też, żeby właśnie nie zaciekało, ten deszcz tam nam się nie dobijał, jak to się mówi, nie płynął nam do środka, do gołębnika. I tutaj jest ta wylotka zrobiona. Ta wylotka jest zrobiona, są przepierzenia, bo to są wszystko w zestawie i do tego macie maskownicę pod antenę. Ta górna płyta, z którą widać, jest ona antypoślizgowa, żeby się gołąbki nie ślizgały. To macie, kochani, też tak zrobione, że ta część jest bezpiecznie jeszcze założona, jest listwa aluminiowa, która i wygląda estetycznie, ale też jest praktycznie, bo tu po prostu chodzi o to, żeby czynniki atmosferyczne nie powodowały, tak jak wcześniej mówiłem przy tych opcji, że one nie puchną. Tak jest ładnie zabezpieczona, ona jest ładnie zrobiona, te boki są też, te tak zwane cięcia są zabezpieczone farbą wodoodporną, one są zewnętrzną farbą wodoodporną, żeby po prostu no przez kilka tych lat, bo wiadomo, to nie są wyloty, które będą żyły tak jak kiedyś za komuny ktoś uspawał i żyły 50 lat. Po prostu nie spuchnie, bo to jest czarna sklejka wodoodporna. Do tego ta wylotka, zobaczcie sobie, ta wylotka została fajnie zrobiona przez Darka, że ona jest na mechanizmie sprężynowym, czyli teraz nie musimy się martwić, tylko przesuwamy w tą, ciągniemy, tu jest otwór ładnie zrobiony, bo wszystko widzicie jest ładnie wybite, czyli mamy nie żadną wiertarką, tylko to są robione na maszynach tak zwanych CNC, czyli na wypalarkach. Macie ładne wypalone otwory pod montaż, czyli tutaj i tutaj są otwory przygotowane. No i właśnie można ładnie sobie tą klapę otworzyć do tak zwanego wylotu. Później można przeciągnąć, zobaczcie, przeciągamy, wkładamy do tego otworku tutaj i jest zabezpieczone. Oczywiście jak ktoś będzie chciał, żeby przed szkodnikami, może sobie zrobić dodatkowo jeszcze zabezpieczenie, żeby tu zabezpieczyć, żeby kuna, nie daj Boże, nie weszło, bo to jest wiadomo, to jest troszeczkę delikatny element. No ale wiadomo, nikt dzisiaj w Polsce nie robi na tej zasadzie, tak wspominałem, żeby to wytrzymywało 50 lat i było kute z drutu ósemki przykładowo, tylko to jest drut delikatny, bo to jest drut chyba bodajże 3 czy 4 mm, tak myślę, że koło czwórki gdzieś przygotowany. Czyli kochani, otwieramy, zabezpieczamy tą klapkę wylotową i teraz zobaczcie, tutaj tą deskę, ta deska jest akurat, tu widzę, chyba jest przykręcona na trzy śruby z tej, trzy śruby z tej, ale też się zdarza, że ta część jest, bo tutaj widzę, że obydwie są tak zwane śliskie, ale wiem, że w tych wylotach niektórych jest ta płyta też, ta tak zwana ryszcząca z tą siateczką zatopioną, że wtedy widać, że jest antypoślizgowa. No i tak właśnie ten wylocik wygląda, kochani, zobaczcie, ja mam tak, odwrócę jeszcze, ten bok ładnie widać, że to jest właśnie pełny ocynk, ładnie wykonane jest na giętarkach, pozaginane jest to ładnie profesjonalnie zrobione. I tutaj zobaczcie sobie, teraz przewrócę wam tak.
Macie pokazane, jak wygląda już od gołębniczka waszego. I teraz Darek jeszcze dodatkowo dodał taką jedną rzecz, że tutaj właśnie macie tak zwane systemy do podwieszenia anten. I tak zobaczcie, jakby sobie włożycie, wtedy podkręcicie i te anteny mogą idealnie tutaj wejść i być zamocowane. No to jest taka prowizorka pokazana, ale tu macie te już specjalne takie, no te, bym powiedział, kątowniczki, które pozwalają na to, żeby zabezpieczyć sobie ten wylot, żeby antena była przygotowana po tą deskę na wskokową tak zwaną, gdzie się gołąbki odbijają. Także kochani, fajny temat. Darek sam mi mówi, przywiózł ten model tutaj akurat, żebym pokazał na filmie. Także gdybyście, kochani, byli zainteresowani, to oczywiście będziecie się kontaktować ze mną oraz innymi dystrybutorami w Polsce, bo mówię, cena będzie zawsze podobna u każdego, różnica pewnie będzie 10-20 zł. Z tego co pamiętam, ta cena wyjściowa będzie, bo chyba będą trzy rozmiary standardowo robione, czyli tak jest ta 60, 80 i setka. Chyba będzie kosztowała dziś około 350 zł u nas w naszym kraju. No nie chcę tak mówić, bo każdy wiadomo sobie swoją marżę gdzieś tam narzuca, ale w takiej proporcji, czyli około 380 do 350 zł będzie gdzieś tak kosztował na rynku polskim. Także gdybyście byli, kochani, zainteresowani, to Was zapraszam, aby Wam szybciutko jeszcze pokażę jest z tymi wymiarami, bo tu zapomniałem, że mam miarę, to zobaczcie, kochani, ten model, który tutaj prezentujemy, to jest niecałe 60 cm, czyli to będzie tak nazywana 60 popularna, czyli jest ta 58 cm wysoka. Od tego momentu, od dołu do górnej klapy mamy 30 cm. Tutaj od tej całości, czyli od tego boczku, jak sobie weźmiemy, jakby ktoś się tam pytał, to zobaczcie, tutaj od tego momentu dotąd macie 50, prawie 7 cm. A tu zawsze się każdy z hodowców pyta o tą najważniejszą rzecz, jak dzwonią, jakie jest światło, bo zobaczcie, jak sobie położymy tak, to tu interesuje nas to światło, czyli wy musicie mieć światło minimum takie na 55 cm, żeby po prostu elegancko weszło. No nawet można było mniejsze mieć, że przykładowo może być takie o 50, tam prawie 3 cm tego światełka, a tutaj do góry macie 57 cm. Jakby ktoś tam później chciał sobie wymierzyć elegancko i przygotować pod taki wylot, to taki musicie mieć światło zrobione. Także kochani, gdybyście byli zainteresowani, to oczywiście do kontaktu ze mną, do kontaktu z firmą Ester, z panem Darkiem, bo Darek, mówię, jest producentem tych wszystkich wylotów. Także serdecznie zapraszam. No i co? Dziękuję za kolejny film. Oczywiście łapka w górę, jak się podobało i serdecznie Was zapraszam.